Z Lechią Tomaszów, Gliwica Białobrzegi ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki, Start Otwock z Pelikanem Łowicz, Legia Warszawa z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, WKS Wieluń z Pogonią Słupce i LKS Buk z Wisłą Warszawa. Drużyna gości, drużyna Broni Radom przystąpi do dzisiejszego spotkania w następującym składzie. W bramce z numerem 1 Wnukowski Norbert. Dalej z numerem 2 Krukowski Bartosz, z numerem 20 Ankurowski Paweł, z numerem 3 Gorczyca Wojciech, z numerem 14 Wicik Przemysław, z numerem 11 Leśniewski Dominik, z numerem 6 Sałek Damian, z numerem 17 Bouchniba Waich, z numerem 7 Bojek Michał, z numerem 16 Więcek Emil, z numerem 10 Marczak Mariusz.
Jedź! Brawo, brawo! Na prawej nodze. O, widzisz. Na prawą rękę, Bartek. Uwaga na obieg, na obieg, Bartek!
Ale próba dobra, dobra.
Ale super ruch, oni nawet kurwa.
Halo? 0-0.
Kurwa tam. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak jest. Gorki, Gorki jeszcze! Pole, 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 pole! Brawo!
Brać piłkę, brać piłkę! Brawo! Weź, weź! Wichucki, mocno!
Panie trenerze, remis w Kleszczowie, tym razem nie przegrana, bo dotąd bardzo ciężko tu się grało. Jest pan zadowolony z dzisiejszego spotkania?
Tak, graliśmy na trudnym terenie, bo Omega musiała ten mecz zdobyć przynajmniej jeden punkt i walczyli chłopaki, natomiast my przyjechaliśmy po trzy, nie udało się. Skład osobowy w dzisiejszym meczu był taki, jaki był. Widać było brak przede wszystkim w ofensywie. Piotrka Nowosielskiego nie było już tej współpracy z Mariuszem, z Wedzim. Piotrka zabrakło, kontuzji doznał po strzelonej bramce w meczu z ŁKS-em. Natomiast no, przyjmuję to, skończyliśmy na trzecim miejscu gdzieś ten ostatni tydzień. Mówiłem, że chciałbym, żeby skończyło się to o oczko wyżej, natomiast trzecie miejsce też przyjmuję z zadowoleniem.
Niewiele brakowało, bo z tego co wiemy, to Ursus w końcówce zapewnił sobie tą pozycję wicelidera.
Dokładnie, ale my musieliśmy ten mecz dzisiaj wygrać, natomiast nie było takich klarownych. Różnie to mogło się ułożyć, gdyby Mariusz w pierwszej połowie wykorzystał stuprocentową, gdyby Leśniewski wykorzystał. Także jak my byśmy prowadzili 1-0, później rzut karny ewidentny, gonienie wyniku, no, głupie zachowanie zawodnika gospodarzy, rzut karny dla nas i mecz zakończył się remisem.
Jak pan ocenia dzisiejsze spotkanie?
To znaczy tak, no, myśmy się nastawili w ten sposób, żeby przyjąć przeciwnika na swojej połowie i próbować skontrować. Cały czas staraliśmy się cierpliwie to realizować i to nam się gdzieś udawało. Sytuacje stwarzaliśmy w ofensywie. Kilka dobrych pozycji takich strzeleckich mieliśmy w drugiej połowie. No, trzeba to wykorzystać, ale no, ta niemoc strzelecka już jest od dawnego czasu. I zespół też po prostu też taki trochę bojaźliwie z tego względu, że graliśmy, prowadziliśmy grę, a przeciwnicy gdzieś tam w końcówce nas kontrowali i zdobywali bramki albo na wagę remisu, albo na wagę zwycięstwa. No i ten mecz był bardzo ważny w ogóle. Przede wszystkim chcieliśmy go wygrać, bo wiadomo rzecz, że po to się gra. No ale że się ułożyło tak, jak się ułożyło, no to jestem zadowolony z zawodników, zawodnicy też również są zadowoleni i czekamy teraz na rozwój sytuacji, jeśli chodzi o baraże Radomiaka.